Cześć, tu Szymon. Pokażę Ci w tym filmie najważniejszą technikę do grania, improwizowania własnych solówek na gitarze. Posłuchaj fragmentu tej legendarnej solówki. To jest oczywiście piosenka Bohemian Rhapsody zespołu Queen. Według magazynu Total Guitar, czyli takiego renomowanego brytyjskiego magazynu, została okrzyknięta najlepszą solówką wszechczasów. Oczywiście trudno zdecydować, trudno, można się spierać, czy jest najlepsza wszechczasów, ale na pewno jest wybitna. I pytanie, jak tego typu solówki takiego kalibru się tworzy. I jak zaraz zobaczysz, będziesz w szoku, jest w całości oparta, wręcz jak od linijki, oparta na tej technice, którą za chwilkę przedstawię. I tą techniką jest akcentowanie dźwięków akordowych, czyli dźwięków, które składają się na akord, który w danym momencie wybrzmiewa w piosence. Za chwilkę Ci dokładnie pokażę, jak to jest zastosowane właśnie w tym kawałku, w tej solówce, a teraz króciutko zobrazuję, żebyś dokładnie zrozumiał, co mam na myśli. Z graniem solówki na gitarze jest tak jak z wjechaniem autem we mgłę, jadąc na przykład autostradą. Możemy przez chwilę jechać w tej mgle, no bo droga ogólnie idzie raczej prosto, ale jeśli to trwa dłużej, no to zaczyna się robić niebezpiecznie. Na szczęście co jakiś czas po bokach są odblaski i wtedy widzimy, gdzie jest ten pas ruchu. Znowu przywraca jakby nam kontrolę, wiemy, gdzie się znajdujemy i możemy swobodnie jechać dalej. I dokładnie tak samo jest z graniem solówki. Podkład leci, czy zespół gra akordy i my oczywiście możemy przez chwilę grać po prostu po skali, jakby jechać tak jak w tej mgle poruszamy się, gramy po skali, ale jeśli to trwa zbyt długo, to gdzieś zboczymy, uderzymy w coś, po prostu zacznie to źle brzmieć. Na szczęście też mamy te co jakiś czas odblaski, czyli takie punkty, które znowu przywracają nam kontrolę, wiemy, gdzie jesteśmy, wiemy, dokąd zmierzamy i tym właśnie są te dźwięki akordowe, które zaraz pokażę dokładnie, jak są zastosowane w tej piosence. I Brian zaczyna tą solówkę od takiej frazy, kiedy zespół gra w tym czasie akord Es-dur. Swoją drogą, jeśli nie znasz teorii, nie przejmuj się, zrozumiesz ideę, o to mi tutaj chodzi, nie konkretne jakieś tam teoretyczne nazwy. Więc skąd Brian wie, żeby zagrać akurat te dźwięki i czemu w całej solówce to, co on gra, tak pięknie pasuje właśnie do piosenki, do tego, co gra zespół? No to nie jest jakaś wiedza tajemna, ani przypadek, to jest po prostu zastosowanie tej techniki, o której mówię, czyli akcentowania dźwięków akordowych. Zauważ, że tutaj to, co on gra, na początku zaczyna od tego dźwięku B obniżonego H i jeśli znasz teorię, to zobaczysz, że to jest jeden ze składników, jeden z dźwięków tego akordu. Ale nawet jak nie znasz teorii, to zagraj sobie akord Es-dur tak z poprzeczką tutaj i zobaczysz, że ten dźwięk jest po prostu częścią tego akordu. Jest jednym z dźwięków, który gramy, grając po prostu Es-dur tym takim barowym chwytem. I następnie drugi dźwięk to jest dźwięk G, gra go oczywiście z pociągnięciem, ale ten dźwięk G mogliśmy tak samo zagrać tutaj. No i znowu, to jest kolejny dźwięk akordowy, tak zwana tercja, ale to nie jest w tym momencie takie istotne tego akordu. Znowu, jak zagrasz sobie ten z poprzeczką, to widzisz, że oba te dźwięki znajdują się w akordzie, czyli stosuję tutaj pierwsze dwa dźwięki są dźwiękami akordu. No zobaczmy, co się dzieje dalej.
I kiedy wchodzi ten dźwięk ostatni, który zagrałem, zespół gra akord B-dur. Tam jest z dźwiękiem innym w basie, ale to akurat nie ma teraz znaczenia. Jest to akord B-dur. No i jaki tutaj mamy dźwięk? No to jest dźwięk B, czyli ewidentnie jest to dźwięk, który do tego akordu należy. Czyli znowu w momencie, kiedy wchodzi akord, Brian świadomie, celowo gra dźwięk, który do tego akordu należy. I w ten sposób idealnie podąża za tym, co dzieje się w piosence. Dobra, zobaczmy jeszcze szybko jedną kolejną frazę, czyli do tej pory mamy... I tutaj, kiedy wchodzi ten ostatni dźwięk, czyli gram dźwięk C, podciągam do niego, ale to nie ma znaczenia, wciąż to jest dźwięk C, wchodzi kolejny akord. No i jak tu gramy dźwięk C, jak myślisz, jaki to jest akord? No to jest akord C-moll. Czyli znowu bez wątpienia dźwięk, który na ten akord się składa, no bo C-moll musi zawierać w sobie dźwięk C, to jest tak zwana pryma, czyli dźwięk, którego akord bierze nazwę. I jakby tak przeanalizować całą piosenkę, nie będę tutaj tego robił, bo się zanudzisz z tego powodu, że będzie cały czas, dokładnie cały czas, czyli przy każdej zmianie akordów Brian będzie grał jakiś dźwięk akordowy, czyli dźwięk, który składa się na ten akord, zazwyczaj prymę, czyli ten, od którego akord bierze nazwę. To jest wręcz szokujące, jak odkrywamy, jak można powiedzieć w pewien sposób przewidywalna jest ta solówka. Oczywiście w ogóle to nie ujmuje, że jest genialna, jest świetnie napisana, świetnie też wykonana, ale zmierzam do tego, że ta sama technika, która tutaj była wykorzystana, tą samą technikę możesz zastosować w swojej grze i też twoje solówki wejdą na zupełnie nowy poziom. Więc spróbuj to zastosować w grze. Zobaczysz, że z odpowiednimi ćwiczeniami tak naprawdę w krótkim czasie można opanować z taką pełną swobodę w wykorzystywaniu tych dźwięków akordowych na całym gryfie gitary, a wtedy właśnie otwiera się cały świat nowych możliwości, jeśli chodzi o granie solówek. Pamiętam, jak na Akademii Muzycznej naprawdę ostro ćwiczyłem te dźwięki akordowe, bo to jest coś, na czym jazzowa improwizacja bardzo się opiera, ale jak widzisz choćby po tej piosence i wielu innych, tak naprawdę w każdym stylu solówki na tym się opierają, czy to mamy czy rock, czy blues, czy metal, czy jakieś popowe klimaty, czy jeszcze jakieś inne, no po prostu każdy styl muzyczny wykorzystuje tę technikę, jest to po prostu podstawa, jeśli chodzi o granie solówek. Ponieważ jest to tak kluczowa umiejętność, to w najbliższy poniedziałek otwieram zapisy na aż 3-godzinne warsztaty na żywo ze mną, gdzie krok po kroku będę pokazywał, jak to zastosować w praktyce, jak to opanować i zastosować w praktyce. Będą konkretne ćwiczenia, konkretne przykłady, konkretne zastosowania, a ponieważ będzie to na żywo, to też będę patrzył, jak ci idzie i na bieżąco pomagał, jeśli z czymś będziesz miał problem, czegoś będziesz nie rozumiał. Więc dzięki temu, kończąc te warsztaty, wyjdziesz nie tylko z wiedzą, ale przede wszystkim z wgranymi praktycznymi umiejętnościami, dzięki czemu będziesz te dźwięki akordowe stosował w twoich solówkach, a to natychmiast da ten taki profesjonalny dźwięk, profesjonalne brzmienie do tego, co grasz. I w opisie tego filmu zamieszczam link do listy oczekujących, czy listy zainteresowanych tymi warsztatami. Po prostu jeśli tam zapiszesz, to kiedy otworzę zapisy, dostaniesz powiadomienie o tym. Oczywiście nie jest to w żaden sposób zobowiązujące, żeby później wykupić dostęp. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że skorzystałeś. Jeśli masz jakieś pytania w związku z tym, co pokazywałem, śmiało napisz w komentarzu poniżej. Po to robię te materiały, żebyście mieli efekty, więc z przyjemnością będę tutaj odpowiadał na komentarze. A jeśli chodzi o ten film, to już wszystko. Dzięki za obejrzenie. No i pamiętaj o tym linku, zapisz się i do zobaczenia, mam nadzieję, na warsztatach.